Jesteśmy w Lublinie na targach japońskich Ningyo. Tym razem te targi odbywają się właśnie tutaj, a nie w Warszawie, dlatego musieliśmy pokonać trochę kilometrów, żeby tu dotrzeć. Milena się zdrzemnęła, właśnie się obudziła, także idziemy teraz wydać kupę forsy na karty Pokemon i na różnego rodzaju słodycze. Jesteśmy z Mileną właśnie już w środku na targach, idziemy szukać naszych kart Pokemon. Ja już widzę, gdzie są karty.
No ja też.
Ale dzisiaj mają bardzo, bardzo słabiutko dzisiaj widzę jest. Tutaj widzimy graczy, testują pewnie jakieś karty. Chcecie grać, ale nie ma, nie ma, a, a są, a są chętni?
Dopiero się rozłożyliśmy i robimy znak, żeby było wiadomo.
A. O, to macie nawet grafika, dobrze, jest grafik. Bardzo dobrze, ale są pokekarty, o. Jest tutaj człowiek, którego już znamy, dobra.
Dobry, dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry.
Też poznaję, poznaję.
Także zaraz wydamy trochę forsy u was.
Czy to chyba bryloczek?
Ale co tak dzisiaj biednie jest? Gdzie te wszystkie regały?
No, no nie zawsze je wozimy. Zależy od imprezy.
O! Bierzesz tą przypinkę?
Tak, bo ma tutaj takie chińskie napisy.
No dobra, to, to, to trzymaj przypinkę. Tego chyba nie mamy z Mew. Możemy wziąć tego z Mew, to trzymaj. Ale fajny Eevee.
To chyba wolę tego Eevee.
Tę, tą figurkę Eevee też weźmiemy?
Taki ten bryloczek.
Dobra, i bryloczek, ok.
Czy to są takie cztery, cztery um, są tutaj tylko, ale każdy z nich jest taki świecący holograficzny.
Czyli my... Dobra.
Tutaj można um, znaleźć arty z, e, z tej najnowszej bajki anime.
Okej, to są...
Mogę jeden?
To są ze Sprigatito, to jest Sprigatito?
A mogę jeden, mogę jeden, mogę jeden?
Tak, to weźmiemy, a to są japońskie, tak?
A tu mamy japońskie.
No to weźmiemy w takim razie ten boosterek chiński, jeden.
A, to losuj.
Milenko, wybierz sobie któryś tam, który chcesz. E, Weźmiemy jeszcze tajlandzkie.
I tutaj też jest i japoński.
A też japońskie.
Uuu! Ale super.
Ten japoński to ten tutaj jest japoński.
E,
Tajlandzkich już nie mamy niestety.
ale to... Dobra, to wybieraj, Milenko, które, które boostery bierzemy.
Już może?
I to jeszcze pan odłoży. Wybieraj, które boostery chcesz.
I taki z landolem na głowie.
No to bierzemy z, z Pikachu.
Z landolem na głowie.
Z żyrandolem na głowie. A bo to jest chyba Prismatic Evolution, wiesz, Milenko?
Uuu.
Tylko że japoński. To weźmiemy to. A jajeczkowcy...
To jest um, Surging Sparks japoński.
A, Surging Sparks, nie Prismatic, okej, dobra. Milenko, a ten... A z jajeczkowcami? Zobacz tutaj te.
No okej.
Może bierzemy.
Okay. Bo wygląda całkiem ciekawie.
Bierzemy. Dobra.
I to chyba wszystko.
I jakieś spinki? To chcesz? Z mister Mime?
Mhm.
Z mister Mime'em, tak? I jeszcze mister Mime'a weźmiemy. O!
I premierowo. Patrz. To może weźmiemy ze trzy z Journey Together, bo jeszcze tutaj nie dojechały do nas od Czarka.
Uuu. Tak. Mhm.
Dobra, to weźmiemy jeszcze te trzy. Które jeszcze?
Rzutkę.
Żabkę jeszcze weźmiemy? To jeszcze tą puszkę z Espionem też. O, weźmiemy sobie.
Tutaj będzie Brilliant Fusion i Chili chyba.
Dobra, to może być. Weźmy to. Dobra, i dajmy tutaj pani. Niech nam pani to odłoży, bo my jeszcze nie kończymy zakupów. A tu mochi. O, ja uwielbiam mochi i chyba sobie zaraz coś kupię.
Okej. A ja tak spróbuję.
Damy pani, niech pani nam te mochi odłoży. Dobra. Lodołamacze. Bierzemy lodołamacze? Bierzemy to.
Okej.
Podchodź dalej. I tutaj coś wybieraj.
Żelki.
No to weźmy to, żelki.
Takie bardzo fajne. A to są takie patyczki.
Dobra, bierzemy też. Tak, chcesz takie patyczki też?
Tak.
Chcesz to też?
Tak.
Bierzemy te żelki. Dobra, to była dobra galaretka żelkowa. W tym roku sprawdzimy lajsy japońskie, ziemniaczane. Kurczę. No weźmiemy te lejsy. Zobaczymy, jak one smakują.
Teraz to dobrze powiem liczi. Przepraszam, to jest liczi.
Ja, liczi.
O, ja lubię liczy.
Liczi, dobra.
Brzoskwinie.
O, to ja bym chciała brzoskwiniową.
Brzoskwinie, no, no to bierzemy brzoskwinie, dobra. Tu mamy też te shirty.
To tylko te koszulki i kubki.
O! A co, co to jest? Hatsune Miku.
Patrz, ty zbierasz te figurki.
To są lalki chyba, tak?
No to są takie figurki.
O kurde. To dla dorosłych te lalki są chyba. To nie wygląda jak lalki dla dzieci.
No wiem.
Ja niektóre są fajne.
Bo to są figurki, tato.
Ten na przykład fajnie wygląda. To są figurki, tak, tak, tak. Patrz, jaka fajna czekolada truskawkowa.
A jest dubajska?
Truskawka. A tu są te, te naklejki były, pamiętam. I mochi. O, o, w tamtym roku te mochi jedliśmy, te czerwone.
Żelusie.
Milenko, ale chyba ze słodyczy to chyba już wystarczy, co? Jeszcze ewentualnie czekoladę moglibyśmy spróbować. Tą czerwoną, jak myślisz?
Tam już jadłam.
Tej nie chcemy zielonej, bo to zielona herbata.
To, to tak.
Ale ta różowa?
No, to truskawkowe jest. Z takimi naklejkami, tak.
Co, sprawdzamy ją? Tutaj jakieś noże. Tam jest pa pani, która szyje kimona. O. Tu jest pani, która szyje kimona.
Noże to są...
Fajne, różne.
To, to, to jest więcej noży.
O, i to jest ta pani, która sobie własne kimona szyje. Dzień dobry. O, mamy panią. Nic się pani nie zmienia. Rok do roku. <laughs>
To
Ale są kimona w najwyższej jakości. To najważniejsze.
Ale my się gdzie spotkaliśmy?
Rok temu, dwa lata temu, na innym Ningyo.
Na innym Ningyo, ale w innym mieście, nie w Lublinie.
Tak, <laughs> tak, w Warszawie.
O, właśnie. Dlatego właśnie tak mi się coś wydawało.
Nie dałem...
O, to jest uczciwy sprzedawca, zapomnieliśmy i przyniósł nam ten człowiek boostery.
U, wachlarze!
Także słuchajcie, tak, Poke Karty to jest bardzo dobry sklep. Poprosimy jedną lemoniadę z brzoskwini Mumu. A tutaj mamy nawet karty pirackie, podróbki.
Ale to jest gorzkie.
O, straszne. Dobra jest ta lemoniada Mumu?
Nie, ale czekaj, to?
Daj łyka.
No to ocen y, to od jednego do dziesięciu.
Dla mnie to jest dziesiątka. Bardzo dobry smak. Lemoniada Mumu.
Dla mnie pięć. To patrz, jak ładna jest ta Japonia.
Mamy samurajską zbroję. No to stań na tle. Milena jest właśnie w japońskiej uliczce.
Kanabo.
Jak?
Kanabo.
A, Hanabo. Fajna, kurczę.
A ja usłyszałam kanapę.
W łeb takim dostać to już nie wstajesz. No.
Można raz przeżyć.
Raz. <laughs>
Chodzi gorzej niż polska buda, naprawdę.
Milenka, no to chyba wszystko już mamy.
No, no to wychodzimy.
Ale coś, coś słabo mi się wydaje w tym roku.
No. Tutaj akurat to połowa drogi pusta.
A ludzie, ludzie czekają na wejście, a my już wychodzimy. Co ty masz za maskę?
Spokojnie.
A, witam serdecznie.
O kurde, ale kozacka!
A, dziękuję ślicznie.
Co to jest?
Nie no, to z jakiegoś filmu chyba, nie?
Słucham?
Z filmu czy z gry?
E, niekoniecznie, to bardziej z konceptu, po takie połączenie cyberpunka w oczywistą rozrywkowością.
Aha. No fajnie, ale normalnie widzisz przez to, nie?
Dosłownie wszyściutko.
Milenka, odsuń się. Fajnie, super, dobra, dzięki.
Zdrówka.
Jesteśmy z Milenką już po targach. W tym roku wydaje nam się, że było mniej stoisk, było bardzo mało różnych figurek. Ostatnie edycje tych targów były fajniejsze, ciekawsze, ale wydaliśmy trochę forsy, kupiliśmy trochę ciekawych rzeczy, których chcieliśmy kupić. Szczególnie polowaliśmy na jakieś fajne słodycze, które będziemy degustować.
No.
Mamy trochę kart oczywiście, to jest standardowo, że na japońskich targach kupujemy zawsze karty. Zobaczymy, ile kasiorki wydaliśmy w domu, a w następnym odcinku pokażemy Wam dokładnie, co kupiliśmy i będziemy robili degustację. Zapraszamy. Zobaczcie, co znalazłem w samochodzie. To znaczy, że tu ktoś otwiera Pokemony bez mojej wiedzy. To pewnie Milena i mama kupują i otwierają z tyłu. No ładnie. No, trochę drogi przed nami jeszcze, ale zatrzymaliśmy się na kawę. Zobaczyliśmy tutaj taki skansen, plac zabaw. Dajesz, dajesz. Większy domek dla większych gołębi, co? Nie polecam ci w twoich białych spodenkach zjeżdżać. Jedziesz?
Wow, wow, wow! <laughs> Aż ci, aż ci Jigglypuff spadł! <laughs> Hu, ho, ho, ho. Wow! <laughs> Dawaj.
Jeszcze lepiej niż poprzednim razem.
To jest, słuchajcie, na najbardziej ekstremalna tyrolka, z jakiej zjeżdżała Milena. Lubisz Pokemony? <laughs> O, lubi! Albo powiedziała do mnie spadaj, nie wiem. A ty, Biała, lubisz Pokemony? A, Kakadu? Articuno, znacie go? Tak? Pidgeota też znacie, czy nie?
Musimy pogadać po ich języku.
O, jest, ona zna.